Czas na portal InfoFlesz. Sławomir Sieźniewski, zapraszam. W Rydze spotkali się szefowie dyplomacji i ministrowie obrony narodowej Polski oraz krajów nadbałtyckich. Nasz kraj reprezentują ministrowie Zbigniew Rau i Mariusz Błaszczak. Omawiano bezpieczeństwo w regionie i to, jak odpowiadać na toczące się działania militarne i hybrydowe Rosji i Białorusi.
Zapad exercise.
Bacznie obserwujemy ćwiczenia Zapad.
While each country has the right to conduct military exercises, limited transparency, the wider context of the
Oczywiście każdy kraj ma prawo prowadzić ćwiczenia wojskowe, ale szerszy kontekst tych manewrów i prowadzone działania hybrydowe powodują nasz niepokój.
To pierwsze spotkanie w tym formacie ośmiu ministrów, a więc ministrów spraw zagranicznych i obrony narodowej państw bałtyckich oraz Polski. Rozmawialiśmy na temat bezpieczeństwa. To oczywiście jest największe wyzwanie, które przed nami stoi w kontekście tego, co dzieje się na Białorusi, w kontekście ataków hybrydowych przecież dokonywanych na Polskę, na Litwę i na Łotwę, w kontekście również ćwiczeń Zapad 21. Rozmawialiśmy, w jaki sposób wspólnie mogą ćwiczyć nasi żołnierze, w jaki sposób wspólnie zapewnić możemy bezpieczeństwo naszym państwom.
Wciąż utrzymuje się presja migracyjna na pograniczu z Białorusią. Tylko w miniony weekend Straż Graniczna ujawniła 509 prób nielegalnego przekroczenia granicy.
Strażnicy zatrzymali 7 osób usiłujących dostać się z Białorusi do Polski. To 5 obywateli Syrii i 2 obywateli Somalii. Pozostałe próby zostały udaremnione. Jak poinformowała Straż Graniczna na Twitterze, wczoraj podlascy funkcjonariusze zatrzymali też 8 cudzoziemców, którzy pomagali w nielegalnym przekroczeniu granicy. 5 z nich to obywatele Syrii z niemieckimi oraz belgijskimi tytułami pobytowymi, 2 to obywatele Egiptu z polskimi kartami pobytu, a jedna zatrzymana osoba to obywatel Holandii.
Trwa podróż apostolska papieża Franciszka na Słowację. Pierwszym punktem wizyty było spotkanie z prezydent kraju Zuzaną Czaputową. Później Franciszek zwrócił się z przesłaniem do przedstawicieli władz, społeczeństwa i korpusu dyplomatycznego.
Essa urge ora, in un momento nel quale, dopo durissimi mesi di pandemia, si prospetta insieme a molte difficoltà una sospirata ripartenza economica, favorita dai piani di ripresa dell'Unione Europea.
Teraz, po wielu trudnych miesiącach pandemii, nadchodzi wytęsknione ożywienie gospodarcze, któremu sprzyjają plany odbudowy Unii Europejskiej. Może się jednak zdarzyć, że ulegniemy pośpiechowi i pokusie zysku, wywołując przejściową euforię, która zamiast jednoczyć, dzieli. Co więcej, samo ożywienie gospodarcze nie wystarczy w świecie, w którym wszyscy jesteśmy powiązani ze sobą, w którym wszyscy zamieszkujemy w owej krainie środka.
Si può correre tuttavia il rischio di lasciarsi trasportare dalla fretta e dalla seduzione.
Papież Franciszek udał się również do katedry Świętego Marcina, gdzie spotkał się z duchowieństwem, seminarzystami i katechetami. Po południu Franciszek odwiedzi też Bratysławskie Centrum Betlejem prowadzone przez siostry misjonarki miłości.
Jutro w Preszowie na wschodzie Słowacji papież będzie przewodniczyć liturgii bizantyjskiej. Później uda się do Koszyc, gdzie odwiedzi ubogie osiedle Lunik zamieszkałe przez Romów. Ostatniego dnia wizyty najważniejszym punktem będzie msza, którą Franciszek odprawi w sanktuarium w Szasztinie, miejscu kultu Matki Bożej Bolesnej. Wizyta na Słowacji jest 34. zagraniczną pielgrzymką papieża Franciszka. Do Bratysławy Franciszek przyleciał z Budapesztu, gdzie celebrował mszę świętą na zakończenie Międzynarodowego Kongresu Eucharystycznego.
Szef niemieckiego wywiadu powiedział, że około 2000 islamistów przebywających w kraju jest uznawanych za szczególnie niebezpiecznych. Triumf talibów w Afganistanie może zwiększyć zagrożenie terroryzmem w Europie, podał Federalny Urząd Ochrony Konstytucji.
Lista 2000 nazwisk zawiera wszystkich, których podejrzewa się o zdolność do przeprowadzenia aktów terroru, powiedział w wywiadzie dla gazety Tagesspiegel szef Federalnego Urzędu Ochrony Konstytucji. Służby obawiają się, że grupy islamistów mogą wykorzystywać zwycięstwo talibów w Afganistanie do ofensywy propagandowej, czyniąc z nich bohaterów, a triumf może zostać przypisany całemu środowisku islamistycznemu. Istnieje również ryzyko, że terroryści zaczną intensywniej reorganizować się w całej Europie. Zdaniem federalnego ministra spraw wewnętrznych od 2000 roku niemieckim służbom bezpieczeństwa udało się udaremnić 23 zamachy terrorystyczne.
Minister zdrowia Adam Niedzielski ponownie zaprosił na spotkanie przedstawicieli Komitetu Strajkowego Medyków. Szef resortu zaznaczył, że jest za zwiększeniem wynagrodzeń wraz ze wzrostem wydatków na służbę zdrowia. Podkreślił jednak, że nie może to nastąpić z dnia na dzień.
Trzeba by było doprecyzować sobie, czy w ogóle mówienie o takich wielkich wydatkach, takich wielkich podwyżkach wynagrodzeń, takich wielkim premiowaniu jest racjonalne z dnia na dzień przede wszystkim, bo komentując w różny sposób te postulaty, to największe wrażenie robi przede wszystkim oczekiwanie, że to wszystko ma stać się z dnia na dzień. Ja absolutnie uważam, że nakłady na system opieki zdrowotnej powinny rosnąć. One będą rosły zarówno w przekonaniu pana premiera Morawieckiego, jak i całego rządu. Jest to priorytet, który zasługuje na uznanie i zasługuje na uznanie chociażby poprzez ustawę o 7% PKB.
Resort zdrowia poinformował o 269 nowych i potwierdzonych przypadkach zakażenia koronawirusem. Minionej doby w związku z COVID-19 nie zmarła żadna osoba.
Jak wynika z opublikowanych danych, najwięcej zakażeń, bo 37 wykryto w województwie lubelskim. Na drugim miejscu znalazło się Mazowsze, gdzie odnotowano 35 przypadków. Jak podaje ministerstwo, obecnie w szpitalach zajęte są 704 łóżka i 80 respiratorów przeznaczonych dla pacjentów z COVID-19. Wolnych pozostaje ponad 5300 miejsc. Kwarantanną objętych jest 69 tysięcy osób.
Do Polski trafiła dziś także kolejna dostawa szczepionek. Do magazynu Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych w Wąwale dostarczono 1 600 000 dawek preparatów przeciwko COVID-19 firmy Pfizer. Od dziś zaszczepić można się w szkołach. Preparat mogą otrzymać dorośli oraz dzieci i młodzież od 12 roku życia. W przypadku uczniów decyzję w tej sprawie podejmują rodzice.
Poczta Polska wprowadziła do obiegu pierwszy znaczek z serii Gwiazdy Polskiej Muzyki. Premierowym bohaterem jest Krzysztof Krawczyk. Na znaczku widnieje zdjęcie portretowe artysty z gitarą.
To jest pierwszy znaczek nowej serii znaczków Gwiazdy Polskiej Muzyki. Ten znaczek ma kilka tych ciekawych elementów, między innymi na perforacji jest gwiazda. Jeżeli byśmy zobaczyli cały arkusik, to zobaczylibyśmy wycięte gwiazdy.
Na pewno znaczek, koperta, długopis i kartka to były w dalszym ciągu byłaby to podstawa jego korespondencji z ludźmi, z fanami, od których dostawał mnóstwo, mnóstwo listów. Dlatego jak na pewno to słyszy, na pewno to widzi, jest bardzo dumny i szczęśliwy.
To wszystko w tym serwisie TVP Info. Wiesz więcej. Więcej informacji na naszym portalu. Do zobaczenia.